Konferencji, w trakcie której poznamy szczegóły jesiennej odsłony Telewizji Polskiej. Mnóstwo fantastycznych seriali, nowe programy, a także te, które doskonale Państwo znacie. A już teraz razem z nami dyrektor Telewizyjnej Agencji Informacyjnej, pan Grzegorz Sajór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Mówiliśmy wcześniej z Maciejem o tych nowych formatach, które się pojawią, ale będzie tak, dziewiętnasta trzydzieści, czternasta trzydzieści na antenie T V P Info. I co jeszcze? Jeszcze jakie karty T V P Info odkryje przed nami?
Właśnie dziewiętnasta trzydzieści to najważniejszy program informacyjny, dlatego musieliśmy na chwilę przerwać ten czerwony dywan, żeby, żeby właśnie Państwo mogli poznać te najważniejsze informacje, które przyniósł, yy, które dzisiaj się wydarzyły. Ale tak, będzie czternasta trzydzieści, czyli taka yy, młodsze dziecko dziewiętnastej trzydzieści, program, który będzie yy, no właśnie o czternastej trzydzieści takim pierwszym podsumowaniem wydarzeń dnia. Ale potem będzie taki program o szesnastej, który będzie też w pewien sposób bilansował to, co się w ciągu dnia dzieje. Stawiamy na ośrodki, na współpracę z regionami. W poranku codziennie od siódmej trzydzieści do ósmej piętnaście będzie taki specjalny blok, który będzie równocześnie na antenie T V P Info i na antenie szesnastu ośrodków Telewizji Polskiej, gdzie będziemy przybliżać to, czym żyją regiony, co wydarzy się danego dnia w każdym z szesnastu ośrodków regionalnych Telewizji Polskiej.
To, co dzieje...
Zaczęliśmy, tak, zaczęliśmy bardzo poważnie, <laughs> dlatego że musimy Państwu zdradzić pewną rzecz. E, otóż Sandra, Sandra Meunier Państwa przywitała. Sandra nabrała powietrza przed tym pierwszym pytaniem, bo niełatwo, drodzy Państwo, naprawdę niełatwo rozmawia się na żywo w telewizji z własnym szefem. No trzeba tak powiedzieć. Więc ja, ponieważ ja mam dużą wyobraźnię, wyobraźmy sobie, że ja jestem dziennikarzem innej telewizji i po prostu chcę się dowiedzieć od dyrektora Telewizyjnej Agencji Informacyjnej o tym, jakie nowości czekają właśnie w paśmie informacyjnym i tak patrzę, już tutaj nieco widzę i trzeba powiedzieć jedno.
Tak jest, panie Macieju, tak. Będzie taki program, tylko nie możemy jeszcze zdradzić, ale za chwilkę padnie ta nazwa, tak.
Tak, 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 zaraz, tak, zaraz do niego dojdziemy. Natomiast trzeba powiedzieć jedno, zupełnie uczciwie, że rzadko zdarza się, żeby ramówka w telewizji informacyjnej tak z sezonu na sezon, właściwie z pół sezonu na kolejny półsezon się różniła, że rzeczywiście sporo jest nowości i sporo zmian.
Sporo jest nowości, ale też przyznasz, ramówka telewizji informacyjnej jest ryzykowna i bardzo specyficzna, bo można sobie wszystko zaplanować. O, teraz na przykład rozmawiamy, mamy zaplanowane, że będzie konferencja ramówkowa. Odpukać w niemalowane.
Coś się wydarzy.
A jak coś się wydarzy, to musimy na bieżąco reagować. I taka jest specyfika e, telewizji informacyjnej, w ogóle programów informacyjnych. Ale tak, tych nowości będzie sporo, e, zwłaszcza właśnie w tym paśmie wieczornym. Czyli tak jak Państwo teraz skończyli oglądać e, pytanie dnia, e, to od poniedziałku do e, piątku będą takie duże programy publicystyczne. Dzisiaj jest wtorek? Środa. Środa. No to w środę Bez trybu Justyna Dobrosz-Oracz, w poniedziałki Marek Czyż bez retuszu, w czwartki Dorota Wysocka, Sznep i Grzegorz Nawrocki Niebezpieczne Związki, w piątek Forum Maciej Zakrocki i nowość we wtorki Trójkąt Polityczny Ola Pawlicka i Renata Grochal z Radiowej Trójki będą przepytywać jednego gościa, takiego bohatera tygodnia. No a potem o dwudziestej pierwszej no będzie ten program, który no już gdzieś był sygnowany, prawda? Ale nazwa jeszcze jego nie padła, padnie tutaj za chwilę na konferencji ramówkowej, czyli program autorstwa Katarzyny Kasi i Grzegorza Markowskiego.
No jest to smaczek jesienny, jest to smaczek.
Tak, tak. No i Panorama. Potem Panorama, na którą bardzo stawiamy. Możemy już chyba zdradzić, że Panorama będzie miała dwa wydania. O dwudziestej drugiej takie duże, to będzie główny program podsumowujący wydarzenia dnia w T V P Info, ale też wcześniej takie wydanie o godzinie osiemnastej, więc tych nowości naprawdę będzie sporo.
Jeżeli mogę wejść ci tylko w słowo, już ci oddaję głos. Jeżeli państwo tego nie zapamiętali, to jest na to prosta rada. Trzeba od dziewiątego września oglądać bardzo pilnie T V P Info, bo wtedy startujemy z nowym rozkładem jazdy.
No właśnie,
Dokładnie, ale, ale wiecie, no tak, tak.
<laughs> panie dyrektorze, sporo mówimy o tych programach, które dotyczą naszego kraju, ale będziemy też przenosić się za granicę, na przykład z formatem Doroty Bawołek.
No wszyscy podekscytowani.
Tak, Doroty Bawołek i Macieja Zakrockiego. Program Oko na Świat, który mamy codzienny, w niedzielę ustąpi miejsca właśnie programowi, który się będzie nazywał, będzie nazywał Oko na Europę i tam będziemy przybliżać to, co się dzieje w Brukseli. No ale też musimy zdradzić chyba jeszcze jedną rzecz, że to, ta kostka niebawem, niebawem się spadnie, spadnie i zamieni na troszkę inną kostkę, bo oprócz nowości programowych, nowych programów, nowych formatów, yy, no, zmienimy się także wizualnie.
Ona spada, spada, drodzy państwo.
Będzie nowa oprawa, nowe logo, nowe studio. Yy, no miejmy nadzieję, że, że we wrześniu Państwo...
Ale na szczęście nie sami nowi prowadzący.
Nie, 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 nie. Prowadzący będą ci już sprawdzeni, ale troszkę nowych też, też osób się pojawi.
No właśnie, Grzegorz Markowski, Katarzyna Kasia. Jest jeszcze program, który mnie zaciekawił, Polska Nocą, dwudziesta trzecia trzydzieści.
Tak, bo tak jak powiedziałem, że stawiamy na współpracę z ośrodkami regionalnymi i rano będziemy zapowiadać to, co przyniesie dzień w kraju, to w tym programie Polska Nocą będziemy troszkę pokazywać nie tej wielkiej polityki, którą pokazujemy w tych głównych programach informacyjnych, ale właśnie tym, czym żyjemy gdzieś tam mieszkając w mniejszych miejscowościach.
Wspomnieliśmy o Justynie Dobrosz-Oracz, to może zaprosimy Państwa już teraz na rozmowę z Justyną Dobrosz-Oracz. Nasza koleżanka przed chwilą z nią się spotkała tutaj na czerwonym dywanie.
A dyrektor Telewizyjnej Agencji Informacyjnej Grzegorz Sajór może sobie spokojnie zająć miejsce i cieszyć się.
To ja idę, bo podobno zapowiada się rewelacyjny początek podobno.
Też na niego czekamy i będziemy Państwu go rzecz jasna transmitować.
Ale
Bardzo dziękujemy. Do
dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
zobaczenia.